Cześć moi drodzy widzowie, witam Was po dłuższej przerwie i żeby już nie przedłużać, przechodzimy do promocji, które tutaj mamy w Jysku. Wyprzedaż do minus sześćdziesiąt procent i spójrzcie tutaj na samym wstępie te oto fotele, model Ubberup, inspirowane słynnym fotelem Acapulco. Są w kolorze czarnym i limonkowym. Cena to sto dwadzieścia pięć złotych za sztukę. Zrobione są ze stali i technoratanu. A tutaj mamy stół ogrodowy Hagen, który kosztuje tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Ma aluminiową konstrukcję i blat z materiału Durawood, Durawood, który jest bardzo odporny i nie wymaga specjalnej pielęgnacji. Wokół stołu rozstawiono różne modele krzeseł. Składane krzesło Mysen kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych w promocji, a dalej widzimy model Strandby za sto osiemdziesiąt pięć. Fajnie, że można je mieszać, tworząc własny zestaw, chociaż raczej chyba kupilibyśmy jeden rodzaj. Spójrzcie na te plecione krzesło, to Liederhaus za dwieście dwadzieścia pięć złotych. Wygląda bardzo naturalnie. Świetnie komponowałby się z trawami ozdobnymi, na przykład z rozplenicą japońską, która pięknie faluje na wietrze. Dalej mamy krzesło Brawa, które kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć złotych w komplecie z poduszką. Ma lekką aluminiową ramę i plecione siedzisko ze sznura. A to jest fotel wypoczynkowy Edderup za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Ma bardzo ładny skandynawski design. Wygląda na naprawdę wygodny, idealny do czytania książki na świeżym powietrzu w otoczeniu zieleni. Co my tutaj mamy dalej? Tutaj widać cały zestaw wypoczynkowy Hafiel za tysiąc pięćset złotych, przeceniony z trzech tysięcy, więc o pięćdziesiąt procent. To w sumie dobra cena, naprawdę dobra cena za sofę narożną razem ze stołem. A tu spójrzcie na to ciekawe rozwiązanie. To ławka ogrodowa Fasterholt z wbudowanym stolikiem w cenie czterysta dwadzieścia pięć złotych. Jest idealna na mały balkon, gdzie wiadomo liczy się każdy centymetr wolnej przestrzeni. A to już propozycja no naprawdę na duży taras. Zestaw Stavern, sofa, dwa krzesła i stół. Jego cena to cztery tysiące dwieście złotych. Obok stoją fotele z tej samej serii, w tym regulowany, bardzo wygodny fotel.
Fotel o nazwie Dovr z poduszką za osiemset złotych, a ten obok to model Stort za siedemset pięćdziesiąt złotych. Oba wykonane są z technorattanu i mają bardzo wysokie, wygodne oparcia, idealne do relaksu. A oto kolejny duży zestaw Tisse składający się z sofy, dwóch krzeseł i stołu. Kosztuje dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Na stole stoi niewielka fontanna. Dźwięk szemrzącej wody na tarasie naprawdę pomaga się zrelaksować. A tu mamy zestaw Oddesund za dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Stół podwójny, zobaczcie, tu u dołu jest taki wyjmowany. Regularna cena to sześć tysięcy złotych, a jeszcze niedawno kosztował trzy tysiące złotych. Składa się z sofy, dwóch foteli i dwóch stołów. Bardzo ładny, modny jeszcze niedawno, chociaż wciąż modny na balkonach, kolor szary. Na metce jest napisane sto procent aluminium, czyli no rust, czyli zero rdzy. To bardzo ważna informacja. Kolejny stół, spójrzcie, Ytrup. Jego cena to pięćset pięćdziesiąt złotych, wymiary dziewięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt centymetrów. Obok tutaj widać informację o rabatach. Stół ten wykonany jest z aluminium i drewna. Wokół stołu mamy wiele krzeseł, między innymi tutaj Doverode za sto piętnaście złotych. Wygląda bardzo nowocześnie, ale tak basicowo, powiedzmy sobie szczerze. Dalej mamy krzesło Maderne za sto pięćdziesiąt złotych z drewnianymi podłokietnikami i oparciem. To już jest całkiem ciekawa propozycja. Dalej mamy krzesła z drewnianymi podłokietnikami. Jedno jaśniejsze, drugie tutaj z oparciem z technorattanu o nazwie Maderne za sto pięćdziesiąt złotych. I dalej widzimy krzesło Larvik za trzysta pięćdziesiąt złotych, kosztujące regularnie sześćset złotych. Do tego również Larvik pasujący w zestawie stół. Stół obecnie przeceniony na siedemset złotych, wcześniej kosztował tysiąc dwieście złotych. Do kompletu można dobrać także inne krzesło, na przykład to Limhan za sto osiemdziesiąt pięć złotych, które jest składane, więc łatwo je przechowywać również poza sezonem.
Kosztowało nawet czterysta dziewiętnaście, o ile dobrze widzę. Podłokietniki całkiem, całkiem dobrze wyglądają. A tutaj krzesło Gudhjem, bardzo basicowe za sto dziesięć złotych. Sam mam takie tylko kupione bodajże w Makro z firmy Ambition. Spójrzmy dalej, jak tutaj się prezentują kolejne elementy wyposażenia sklepu. Jysk Leknes, krzesełko jeszcze bardziej basicowe za siedemdziesiąt pięć złotych. Generalnie ja często dobieram krzesła pod kątem tego, jak łatwo byłoby je czyścić. Technoratan czy takie siateczki nie do końca mi pasują. Nie wiem jak wam. Dajcie znać w komentarzu. Jednym lub drugim. Oczywiście zachęcam do dawania łapki w górę, jeżeli wam się podoba, zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i tak dalej. Spójrzmy na kolejne meble. Oto Rangstrup stół ogrodowy. Kosztuje czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Wcześniej była to cena pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, a regularnie był wystawiany za tysiąc dwieście złotych. I tutaj kolejne krzesełko z takimi drewnianymi deseczkami. Krzesło Waxholm za dwieście dwadzieścia pięć złotych. Spójrzcie na ten fotel Waxholm. Obniżona cena to dwieście dwadzieścia pięć złotych. Bardzo fajny, prosty design, metalowa rama z takimi ciepłymi, drewnianymi podłokietnikami. Podoba mi się ten szary materiał. Bardzo solidny, przynajmniej na taki wygląda. A oto krzesło Lekmes, całe czarne, z takiej metalowej siateczki. Super minimalistyczne, wydaje się praktyczne, bo widzę, że można je sztaplować, czyli wkładać jedno w drugie. Idealne na mały balkon, gdzie liczy się każdy centymetr. A tutaj Melby za sto trzydzieści złotych, podobna konstrukcja. To jest wersja z wyższym oparciem, więc pewnie będzie wygodniejsze do dłuższego siedzenia. Widać, że Jysk ma spory wybór, jeśli chodzi o takie proste metalowe meble. A tu krzesło Strandby za sto osiemdziesiąt pięć złotych. Wygląda na plecione z ratanu, chociaż to pewnie technoratan, więc będzie odporne na deszcz. A obok model Fjellerup, trochę większy, za dwieście pięćdziesiąt złotych. Wow, spójrzcie na ten stół. To model Ebbeskov, stół ogrodowy z drewna tekowego. Widać oznaczenie F S C, co jest super. Cena tysiąc pięćset złotych, podczas gdy regularna to była dwa i pół, niecałe.
Jest naprawdę duży. Pamiętajcie, że takie drewno należy dbać. Raz w roku warto je zaolejować. Tutaj mamy Marielyst, alternatywa dla tych, którzy nie lubią olejowania. Blat wygląda trochę jak drewno, ale jest to materiał syntetyczny. A obok w koszyku takie oto poduszeczki za dwadzieścia pięć złotych. Przydadzą się na krzesła. Dalej widzimy inny stół, wzorowany na taki ala domowy, za tysiąc dwieście złotych. Szczerze powiedziawszy, rozważałbym go, gdybym miał go gdzie postawić. Stół Fausing. Wygląda na bardzo stabilny, idealny na większe spotkania w ogrodzie. Na pewno fajnie by wyglądały zioła w jakichś doniczkach na tym stole, na przykład mięta czy rozmaryn. Zawsze świeże listki pod ręką. Tutaj widzicie fotel Aid w promocji za sto siedemdziesiąt złotych. Klasyczny czarny kolor, bardzo uniwersalny. Technoratan jest super, bo jest w pełni odporny na warunki atmosferyczne i właściwie jest całkowicie bezobsługowy. Tutaj widzicie stół Sonnerup w promocji za dwa tysiące złotych. Ma aluminiową konstrukcję i blat z materiału o nazwie Durawood. Jest bardzo nowoczesny. Taki kompozyt. Spójrzmy na dalsze propozycje krzeseł. Tutaj macie model za dwieście piętnaście złotych, a przepraszam bardzo, ten jest za siedemdziesiąt pięć złotych, Heidelberg. Świetna cena, jak na tą jakość, chociaż ja akurat trochę inny Technoratan wolę. Tutaj natomiast macie model składanego krzesła Alistrup za dwieście piętnaście złotych, a nie, Loma, przepraszam, tutaj mamy Lomę, tak. Eee, tutaj, tutaj macie ten specjalny Alistrup z tą plecionką, też bardzo ładne krzesełko, dwieście złotych, a wcześniej kosztowało trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale nie oszukujmy się, w Jysku te promocje to często i tak sześćdziesiąt procent ceny generalnie i praktycznie co chwila są jakieś promocje. Tutaj widzicie taki fajny stolik z krzesłem Maderne za sto pięćdziesiąt złotych, dodatkowo za siedemdziesiąt złotych taka oto jednoczęściowa poduszka zarówno na plecy, odcinek lędźwiowy, jak i na, e, jakby to powiedzieć ładnie, to na czym siedzimy, nasze cztery litery. Stół Jersore, wymiary siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na siedemdziesiąt cztery za dwieście pięćdziesiąt złotych i kolejne krzesło Taki fajny fotel Tuerne się nazywa. Spójrzcie, całkiem też ładnie wygląda. Przechodzimy z kolei do stolików. Tutaj za dziewięćdziesiąt złotych, taki z możliwością wsadzenia od razu doniczki. Tornsanger. Jego regularna cena była to dwieście dwadzieścia pięć złotych. Tam z tyłu jeszcze widać taki fajny, wiszący fotel, y, typu jajo, o którym zaraz, y, powiem nieco więcej. A najpierw spójrzmy na ten mały stolik Idre za sześćdziesiąt złotych. Też bardzo zgrabny. Wersja minimalistyczna zawsze może się przydać na małe spotkanie. Wracamy i tutaj znowu inspirowane Acapulco krzesło Uberup za sto dwadzieścia pięć złotych. Ma taki energetyczny kolor, od razu się robi cieplej, yy, idealny na lato. Yy, tutaj spójrzcie, jest to krzesło Halvrebene za tysiąc złotych, o którym mówiłem, w kształcie jaja. Tutaj dalej krzesło, bardziej fotel. A tutaj widzicie takie również designerskie stoliczki, między innymi właśnie kosztujący dwieście dwadzieścia pięć złotych stolik Kravegig, cały z drewna. Spójrzmy tutaj na całkiem ciekawe leżaki, coś co jest popularne we Włoszech, ale też i w innych miejscach. Leżak Torsbacke kosztuje po obniżce dwieście pięćdziesiąt złotych. Możecie, możecie tutaj położyć swój koc bądź, e, jakieś poduszki i będziecie mieli całkiem fajny, e, leżak z funkcją osłony przed, e, przed promieniami słońca, więc jeżeli nie macie parasola, to przynajmniej twarz podczas przeglądania, e, internetu w telefonie bądź też czytania książki będzie osłonięta. Tutaj takie małe krzesło plażowe Adeling za dziewięćdziesiąt złotych. Idziemy dalej. Oto kolejne krzesło składane z podłokietnikami ciepłymi, drewnianymi, e, w kolorze jasnego drewna. Tutaj macie Labing za dwieście złotych, krzesełko również z plecionką, też w prosty sposób, mm, zaprojektowane. Stolik Rodstrup za osiemdziesiąt złotych, troszeczkę tutaj widać roślinek sztucznych.
Dalej widzimy kolejne krzesła i stolik, do którego pasowałyby chyba inne krzesła niż tutaj są widoczne, niż to Ait za sto siedemdziesiąt złotych. Krzesło y, drugie wydaje się być podobne, tylko nie ma osłony y, przy podłokietnikach pod spodem. Ten stolik y, właśnie to Radstrup, a przepraszam, Hortrup za trzysta czterdzieści pięć złotych. Taki stolik bistro, jak to tutaj nazywają. A oto krzesełko za sześćdziesiąt pięć złotych i dalej mamy inne propozycje. Stół Tipmos, stół bistro siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na bodajże tam sto trzy centymetry, kosztuje pięćset złotych. I tutaj takie żywe kolory, zestaw złożony z krzesła Gutkiem za sto dziesięć złotych oraz stoliczka za trzysta dwadzieścia pięć złotych. I przechodzimy do kolejnej aranżacji. To już taki pełnoprawny zestaw wypoczynkowy. Widzę piękny fotel z jaskrawymi poduchami też obok. Stół Fuglsang za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Kosztował nawet tysiąc osiemset złotych. Jest to stół z litego drewna, a do niego dołączone są krzesła Radstedt po sto osiemdziesiąt pięć złotych za sztukę. Tutaj widzimy taki fajny leżak z technoratanu, model Hasle za pięćset złotych. Wygląda całkiem luksusowo, ma regulowane oparcie, więc można się na nim wygodnie opalać albo czytać. Obok stoi dopasowany stolik Stort za dwieście dwadzieścia pięć złotych, chociaż tu akurat w nieco innym kolorze, ale można otrzymać również leżak w tym kolorze. A oto stolik Ubierg, wykonany w całości z drewna. Ten, który widzicie tutaj właśnie na ekranie, kosztuje jedyne sto złotych. Kolejny leżak, Autrup tym razem, za siedemset złotych. Ten jest super, bo ma kółka, więc bardzo łatwo go przestawić, żeby podążać za słońcem. I spójrzcie na to, pod poduszką ma schowek. Genialny. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.